I raz jeszcze sobota, 15 sierpnia, tym razem Polska, Szczyrk i Międzynarodowy Memoriał Olimpijczyków na kompleksie Skalite. Przed nami konkurs Open, kategoria otwarta, 32 skoczków na liście startowej, w tym czołówka naszej reprezentacji. Mamy tutaj całą kadrę narodową z Kamilem Stochem, Piotrem Żyłą i Dawidem Kubackim na czele. To pierwszy letni pandemiczny test kadry Michała Doleżala. No i zobaczymy, jak to będzie wyglądać. Pogoda w Szczyrku, podobnie jak we Frensztacie pod Radhoszczem, bardzo dobra. Mamy tutaj upał, jest niemal bezwietrznie. No i zobaczymy, jak to będzie wyglądało po 5 miesiącach przerwy na tydzień przed letnim Grand Prix w Wiśle. I jeszcze dziś wieczorem na skijumping.pl oczywiście rozmowy z naszymi skoczkiniami z Frensztatu. No i mamy nadzieję, że uda się też porozmawiać z naszymi zawodnikami. Zarówno oni, my oraz kibice, którzy zgromadzili się tutaj poza obiektem, są już głodni rywalizacji. Brakowało nam wszystkim skoków narciarskich. No i dzisiaj mamy naprawdę dużą dawkę. Rano Frensztat, Czechy, letnie Grand Prix kobiet, wygrana Niki Kriżnar, szóste miejsce Kingi Rajdy. No a teraz Skalite, Szczyrk, południe Polski, Międzynarodowy Memoriał Olimpijczyków 2020.
Na belce startowej przedskoczek.
Aktualnie trwa pierwsza seria. Wyniki wszystkich kategorii, także tych juniorskich, rywalizacji kobiet na skijumping.pl. Bądźcie z nami i oczekujcie kolejnych meldunków.